Siema. Byliśmy jak A C D C. Tak, to prawda. Mecz z Zagłębiem to był prawdziwy rock and roll. Było w nim wszystko. Były błędy, stracone bramki, szaleńcza pogoń za wynikiem, no i końcowy sukces. Mam takie wrażenie, że to spotkanie było taką prawdziwą kwintesencją futbolu. Było to, było tym, po co każdy z nas chce przychodzić na mecze. Fajne jest też to, że widać, że jest taka relacja między kibicami i zawodnikami. Tego nie było zawsze. Ale zobaczcie, Filip Szymczak po meczu wskazał, jak istotnym elementem w tym spotkaniu byli kibice. I trudno się z nim nie zgodzić, bo to, co działo się na trybunach, na Blaszoku, dorów-, dorównywało spektaklowi na murawie. Szkoda tylko, że był to popis jednego aktora. Wiecie, mam tutaj na myśli fakt, że kibice gości nie zostali wpuszczeni na stadion, który to już raz. I pytanie dlaczego? No bo wiecie, z nimi ta atmosfera byłaby jeszcze gorętsza. No ale co przed nami? Tak już kończąc temat Zagłębia, kolejny mecz wyjazdowy i znów wizyta na Dolnym Śląsku. Tym razem naszym rywalem Chrobry Głogów i spotkanie z Oliverem Prażnowskim i Mikołajem Lebedyńskim. Pewnie z Gieksy ich, e, jeszcze pamiętacie. Mecz zagadka, przynajmniej dla mnie, bo patrząc na wyniki Chrobrego, to tak, rozpoczął sezon od dwóch zwycięstw, a im dalej w las, tym gorzej. Wiecie, dla nas to nie problem, oby tak zostało. E, a myślę, że piłkarze naładowani po meczu z Zagłębiem naprawdę wywiozą trzy punkty z Polkowic. Z Polkowic, bo tam przyjdzie nam się zmierzyć z Chrobrym, którego stadion jest modernizowany i jeżeli dobrze pamiętam, to ostatni mecz zagrali tam w maju. Tak trochę off the record. Ciekawe, kiedy u nas zacznie się coś dziać wokół stadionu, kiedy zacznie się jakaś praca i to o nas będzie się mówić, że wow, coś powstaje. No i na koniec typowanie, typowanko. Jakim wynikiem zakończy się niedzielny mecz w Polkowicach? Hmm? Jak myślicie? Mój typ klasycznie, zwycięstwo G K S-u Katowice, e, tym razem zero do dwóch. A dlaczego by nie? Myślę, że jesteśmy w stanie to zrobić. I co? Kolejna bramka Arka Woźniaka? A może Filip Szymczak się wpisze na listę strzelców? Zobaczymy. Ale jestem pod dużym wrażeniem Zagłębia i liczę, że ta drużyna naprawdę będzie w stanie wygrać spotkanie w Polkowicach z Chrobrym Głogów. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Cześć!